Boskie przesłanie przekazuje znaczenie nadchodzących miesięcy, podkreślając ich kluczową rolę w okresie niezwykłego przejścia do długo oczekiwanej ziemi obiecanej. Stojąc u progu wejścia do tego wspaniałego miejsca, wiedz, że życzliwy Stwórca organizuje upadek twoich przeciwników. Ten rok niewątpliwie postawił przed wami ogromne wyzwania i być może nie spełnił waszych oczekiwań. Niemniej jednak, możesz być pewien, że błogosławieństwa Wszechmogącego nadal płyną. Pozostaje wystarczająco dużo czasu, aby Bóg zamanifestował swoją łaskę i przychylność w twoim życiu. Obecność, którą można namacalnie wyczuć, gdy porusza samą atmosferę wokół ciebie. Rzeczywiście dzieje się coś nadprzyrodzonego. W tym momencie, jeśli twoja przeszłość wydaje się trwać, pociesz się faktem, że po prostu pozbywasz się energii niezgodnych z częstotliwościami twojej przyszłości. Wkrótce przyciągniesz do siebie osoby, które naprawdę zgadzają się z twoją podróżą. Twoja wiara w Boga może zostać potwierdzona przez polubienie tej wiadomości. Zrozum, że twoje próby nie oznaczają boskiej obojętności. Nawet teraz Bóg pilnie realizuje swój nieskazitelny plan dla twojego życia. Każdy aspekt twojej egzystencji jest pieczętowany i przekształcany na podobieństwo Jego umiłowanego Syna. Twoje świadectwo będzie ostatecznie rozbrzmiewać potwierdzeniem, że Bóg jest z natury dobry, samowystarczalny i niezachwiany w swojej życzliwości. Zachowaj otuchę, gdyż Boże dzieło w twoim życiu jest dalekie od zakończenia. Przemierzając obecne okoliczności, nie rozpaczaj, ponieważ twoje obecne położenie jest jedynie punktem wyjścia. Bóg jest gotowy katapultować cię do wyższego wymiaru. Wyzwania, przed którymi obecnie stoisz, nie określą twojego ostatecznego przeznaczenia, ponieważ wielkość, której doświadczyłeś, jest tylko przebłyskiem tego, co przed tobą. Przygotuj się na nadchodzące dni, idź naprzód i oczekuj podróży, która będzie tylko bogatsza. Pomimo skromnych początków, zakończysz ją z obfitością. Bóg ogłasza, wprowadzam głębokie zmiany w twoje życie, odpowiadając na twoje modlitwy, świadomy twoich pragnień poprawy. Lepsze i większe błogosławieństwa są w drodze. Znosząc wiele w swoim życiu, spotkałeś ludzi, którzy wydali osąd i odeszli. Jednak ich opinie są przyćmione przez Bożą perspektywę. Wytrwaj na swojej ścieżce, ponieważ nie zostałeś stworzony, aby być doskonałym, ale aby być wytrwałym.
Czekają na ciebie fantastyczne wieści. Bóg już zmienia twoje okoliczności i nadchodzi czas bezgranicznych błogosławieństw. Przygotuj się, bo nadszedł czas. Bóg ogłasza uzdrowienie twojego ciała, odnowienie twojego umysłu, wzrost twojego dobrobytu finansowego i spełnienie twoich modlitw. Twoja kariera i perspektywy biznesowe są na progu dobrobytu, a długi zostaną wymazane. Możesz być pewien, że żadna broń, niezależnie od jej wyrafinowania, nie odniesie sukcesu przeciwko tobie. Wpisz pięćset pięćdziesiąt pięć, jeśli jesteś gotowy na tę podróż. W pięciu zwięzłych wtorkowych modlitwach. Pierwsze, módl się o usunięcie lenistwa i zwlekania oraz o wykorzystanie pełnego potencjału. Drugie, szukaj pokoju w chwilach zamętu, radości pośród smutku i nadziei w swoim sercu. Trzecie, proś Boga, aby usunął wszystko, co nie jest dla ciebie przeznaczone i chronił wybraną przez ciebie ścieżkę. Czwarte, proś o spokój dla umysłu, uzdrowienie dla serca i uwolnienie od zmartwień. Piąte, potwierdź swoją wiarę słowami Amen. Niepokój, strach, stres i ból zostaną zmiecione, zastąpione boskim pokojem, miłością, uzdrowieniem i błogosławieństwami. Sprawiedliwi są wysłuchiwani, a Pan wybawia ich ze wszystkich kłopotów. Bądź cierpliwy wobec siebie, unikając porównań z podróżami innych. Postęp nastąpi w swoim czasie. Ufaj, że Twój cel jest w zasięgu ręki. Boże zapewnienie jest niezachwiane, żadna broń, niezależnie od jej natury, nie zwycięży przeciwko Tobie. Odpocznij w tej wiedzy. Wrzesień niesie dla Ciebie wielką obietnicę, obejmującą kolejne zwycięstwa, uzdrowienia, nieoczekiwane błogosławieństwa, wzrost, wolność finansową i postęp duchowy. Twoje życie jest gotowe na transformację, ponieważ sezon przynosi błogosławieństwa, za którymi tęskniłeś. Twoja niezachwiana wiara w małe rzeczy wkrótce przyniesie wielkie nagrody. Twoje zaufanie do Bożych obietnic, a nie do ziemskich pozorów, jest widoczne w ruchu w Twoich okolicznościach. Bóg aranżuje historię Twojego życia, manipulując okolicznościami i dotykając serc w Twoim imieniu. Nadchodzący sezon zapowiada zapierające dech w piersiach zmiany w karierze, zdrowiu i życiu miłosnym, którym towarzyszy niespotykana radość. Wpisz dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli zgadzasz się z tą wiadomością.
Przygotuj się na podnoszące na duchu wiadomości, ponieważ znaczące zmiany energetyczne przejawiają się pozytywnie w twoim życiu. Ktoś wyjątkowy wkrótce cię pokocha, kończąc twoje oczekiwanie. Podnieś swoje wibracje i przyjmij błogosławieństwa na horyzoncie. Jesteś gotowy. Wpisz pięćset pięćdziesiąt pięć. Bóg obiecuje nieoczekiwane błogosławieństwa finansowe w ciągu dwudziestu czterech godzin. Rok dwa tysiące dwudziestego trzeciego sygnalizuje uzdrowienie, transformację, błogosławieństwa i cuda. Przygotuj się na dziesięciokrotny zwrot wydanych pieniędzy, ponieważ dodatkowe dziesięć tysięcy dolarów jest gotowe do zamanifestowania. Uwierz w to, domagaj się tego z wiarą i wpisz dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Odblokuj bezgraniczne bogactwo, szczęście, przyjemność, wolność i pewność siebie, wprowadzając niewielką zmianę do swojej porannej rutyny. Zapoznaj się z linkiem w komentarzach, aby poznać sekrety przyciągania obfitego bogactwa. Bóg zobowiązuje się otrzeć twoje łzy, zapewniając przyszłość wolną od śmierci, żałoby, płaczu i bólu. Jesteś Bożym dzieckiem, a On poprowadzi cię przez burzę. Módl się o siłę i odwagę, by przezwyciężyć ból i traumę. Bóg uczy cię mocy milczenia w trudnych czasach. Im mniej narzekasz, tym bardziej On działa w twoim imieniu. Ćwicz cierpliwość, ponieważ Boży plan jest wszechstronny, zapewniający i ochronny. Zaufaj Jego autorytetowi i miłości oraz kontynuuj modlitwę i uwielbienie. Jeśli to czytasz, niech Jezus będzie twoim towarzyszem w mrocznych czasach. Pan będzie walczył za ciebie. Wymagana jest tylko twoja cisza. Jezus przypomina nam, abyśmy nie zakładali, że kiedy stajemy w obliczu wyzwań, Bóg nas opuścił. Nawet w tych trudnych chwilach On aktywnie realizuje swój doskonały plan dla naszego życia. Dba o każdy aspekt naszej egzystencji, kształtując nas na podobieństwo swojego umiłowanego Syna. Wkrótce Twoje świadectwo będzie głosić: rzeczywiście, Bóg jest życzliwy i samowystarczalny. Pociesz się i podnieś na duchu. Bóg ujawni swoje zamiary względem Twojego życia, a Ty dostrzeżesz przebłyski zbliżającego się przełomu. Z całego serca ufaj, że poleganie na Bogu poza granicami tego, co widzą Twoje oczy, jest całkowicie warte zachodu.
Przenieś swoje poleganie z logicznego rozumowania na znaczną wagę Jego niezachwianych obietnic. Wiedz, że posiadasz wsparcie i zasoby, które przekraczają twoje potrzeby. Przyjmij radość i idź naprzód z wiarą. Bóg ma cię w swoim uścisku. Jesteś niezwykły, a twój Stwórca dokonuje niezwykłych czynów. Poddaj się Jezusowi jako swojemu Panu. Zrozum, że Bóg przekracza wszelkie przeszkody, pokonuje dolegliwości i pokonuje przeciwników. On utoruje ci drogę, zaangażuje się w bitwę w twoim imieniu i zapewni ci przełom. Bóg przywróci to, co zostało skradzione, czyniąc wrogów podnóżkiem twoich stóp. Powtarzaj za mną, mój Pan zapewni. On zaaranżuje i przygotuje. Ja zwyciężę. Mieszkam w spokoju. Moja pokora pozostaje. Moi przeciwnicy są pod jurysdykcją Boga. Pamiętaj, że nie jesteś uwięziony w tej rzeczywistości. Istniejesz tutaj z miłości i wolnej woli. W tobie znajduje się mądrość i magia wymagana do tej ziemskiej podróży. Uspokój swój umysł, zakotwicz się we wdzięczności i odkryj swój prawdziwy cel wewnątrz. Nie jest on zewnętrzny, jest wiecznie wewnątrz. Bóg zsyła ludzi, zasoby i błogosławieństwa finansowe wykraczające poza twoją wyobraźnię. Wszystko układa się zgodnie z planem. Wpisz dwieście dwadzieścia dwa, aby wyrazić swoją wiarę. Poproś Boga, aby otworzył niebiosa, rozdzielił chmury i dostarczył odpowiedzi, na które długo czekałeś. On wzmocni twoją wiarę, wzmocni twoje serce i zanurzy cię w swojej łasce. Twoja dusza doświadczy spokojnej pewności, jak nigdy dotąd, mocno przekonana, że Bóg jest z tobą, dla ciebie i nigdy cię nie opuści. Jego zdolność do ratowania jest niezrównana. Odpocznij dziś spokojnie, niezależnie od prób, twoja tożsamość w Chrystusie pozostaje bezpieczna, niezachwiana pośród powszechnej opinii. Jezus z całego serca cię popiera, pielęgnując sposób, w jaki cię stworzył. Zaufaj Mu, że cię poprowadzi, zapewni, poprawi i przekieruje. Kochaj innych, ale zakotwicz swoją nadzieję w Panu. Patrz oczami wiary, nawet gdy nadzieja wydaje się nieuchwytna. Pory roku przychodzą i odchodzą, ale bezgraniczna miłość Boga do ciebie jest wiecznie głęboka, głęboko realna i obecna w tej właśnie chwili. Podążaj w pewności, że jesteś kochany, przekraczając swoje najśmielsze marzenia. Życzę spokojnej nocy.
Niech Bóg ożywi Twój umysł, ciało i ducha, umożliwiając Ci kroczenie w triumfie Jego imienia. Niech Twoje modlitwy rezonują z mocą, Twoje słowa niosą precyzję, a każdy krok wypełnia się celem. W Chrystusie Jezusie masz dostęp do każdego duchowego błogosławieństwa. Postępuj zgodnie z Nim. Życzę Ci niezwykłego dnia. Czekają na Ciebie wyjątkowe wieści. Wszechświat organizuje transformację, zapoczątkowując erę bezgranicznych błogosławieństw. Przygotuj się, bo nadszedł czas. Posiadasz niezwykłego Ojca Niebieskiego, który misternie zaplanował Twoje istnienie i przygotował Twoje serce na przyjęcie Go. Twoje błogosławieństwa są obfite. Nie akceptuj swojego obecnego stanu jako ostatecznego celu. Czekają na Ciebie większe rzeczy. To, czego nie chcesz zmienić, utrudni Ci postęp w podróży do następnego poziomu. Na Twoją przyszłość czeka wspaniały plan. Przyjmij go. Postęp wymaga pozostawienia za sobą tego, co już Ci nie służy. Nadszedł czas, aby iść naprzód. Twoja przeszłość nie powinna blokować Twojej przyszłości. Jesteś wielki, dokonujesz cudownych czynów. Jesteś sam jak Bóg. Wpisz tysiąc sto jedenaście, aby potwierdzić tę prawdę. Jesteś ceniony, boski, ewoluujesz jako jednostka. Jesteś piękny i czarujący. Otworzysz się dalej, rozwiniesz się w relacjach osobistych, rozwiniesz się w swoim zawodzie i zyskasz jasność umysłu. To, co jest dla ciebie przeznaczone, trafi do ciebie bez pościgu, niepokoju czy stresu. Zaufaj procesowi. Wpisz pięćset pięćdziesiąt pięć, jeśli wierzysz w Boga. Jeśli chcesz bez wysiłku uzyskać dostęp do znacznego bogactwa już dziś, kliknij link w komentarzach poniżej, aby odkryć zdumiewające sekrety bogactwa ujawnione przez niekonwencjonalnych naukowców NASA. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w Boga. Rozpal swoją wiarę już dziś. Módl się z jasnością, precyzją i mocą. Zakotwicz się w Jego słowie i trzymaj się Jego obietnic. Powstrzymaj się od skupiania się na swoich wyzwaniach. Zamiast tego skieruj swój wzrok na Jezusa, tego, który dokończy to, co zapoczątkował w tobie. On pozostaje niezawodnie dobry, życzliwy i prawdziwy, zawsze przychodząc ci z pomocą. Pan zalał cię dziś odrodzeniem wiary, nadziei i miłości. Podnieś oczy ku górze i przyjmij błogosławieństwa tego dnia. Bóg okazał swoją siłę w twoim imieniu, prowadząc cię mądrze i strategicznie w tym miejscu.
Podnieś swoją tarczę wiary, aby odeprzeć każdą ognistą strzałę, którą przeciwnik wyśle w twoją stronę. Wyciągnij miecz, by zniszczyć każdy spisek wymierzony w ciebie. Doświadcz intymnej obecności Boga tu i teraz, uznając Jego potęgę, moc i wierność. On jest potężny w wyzwoleniu, stojąc po twojej stronie w bitwie i dając ci siłę do zwycięstwa. Ciesz się nocą błogosławionego i spokojnego snu. Wpisz tak, aby potwierdzić swoją wiarę w Pana Jezusa. Panie, daj mi siłę i przewodnictwo, abym dostosował swoje działania do Twojej woli. Pomóż mi odłożyć na bok zmartwienia i podchodzić do każdego dnia z niezachwianą wiarą i przekonaniem w Ciebie. Bóg może naprawić to, co zepsute i przekształcić to w coś niezwykłego. Wszystko, czego potrzeba, to wiara. Wpisz pięćset pięćdziesiąt pięć, jeśli wierzysz. Jezus ogłasza: dlatego powiadam wam, o cokolwiek prosicie w modlitwie, wierzcie, że otrzymaliście, a będzie wam dane. Jezus zapewnia: nabierzcie odwagi. Słyszę Twoje modlitwy i rozumiem Twoje zmagania. Jestem Twoim Zbawicielem. Zachowaj wiarę i niezachwianą koncentrację na mnie. Wszystko będzie dobrze. Przyjmij to przez wiarę i przyjmij to. Pomódlmy się razem. Ojcze Niebieski, pouczasz nas, abyśmy przedkładali sprawy niebiańskie nad ziemskie rozproszenia. A jednak, podobnie jak Paweł, jestem uwikłany w pragnienia władzy, bogactwa, pożądania, reputacji, wygody, posiadania i własnego interesu. Raz po raz przedkładam świat nad Ciebie. Czy uratujesz mnie, Panie, bo ta maleńka iskierka miłości do Ciebie, ten maleńki atom wiary w Chrystusa, wciąż migocze nawet w moich najciemniejszych chwilach grzechu. Jeśli nie, będę nadal Cię kochać bez względu na wszystko. Jeśli znajdę się w czeluściach piekła, moja miłość do Ciebie pozostanie niezachwiana, a Twoje imię na zawsze pozostanie na moich ustach, ozdobione błogosławieństwami. Moje serce przepełnia optymizm, przyjmując głęboką i bezgraniczną łaskę, która emanuje od Ciebie, jednocześnie pokładając ufność w niewyczerpanej mocy miłości Jezusa Chrystusa, który jest moim boskim Zbawicielem i Panem. Daj mi przywilej kochania Cię, wzmocniony niezachwianą obecnością Twojego Ducha Świętego. Moją żarliwą modlitwą jest poświęcenie się Twojej służbie, motywowane moim głębokim uczuciem do Ciebie, przy jednoczesnym uznaniu moich ludzkich ograniczeń i niedoskonałości. Z całego serca uwielbiam Twoją łaskę i bezgraniczne przebaczenie. Amen.
Moje oddanie Tobie, Jezu, mój Panie, nie zna granic. Aby okazać moje wsparcie dla naszego kanału, uprzejmie rozważ subskrypcję i aktywację dzwonka powiadomień.